Otwieram obrady dwudziestej ósmej sesji Rady Powiatu Zgorzeleckiego.
trzydziestego października odbyła się dwudziesta ósma sesja Rady Powiatu Zgorzeleckiego. Pierwszym jakże miłym akcentem wczorajszej sesji było rozstrzygnięcie konkursu i wręczenie nagród zwycięzcom i wyróżnionym w konkursie pod nazwą Nasza wieś mamy się czym pochwalić, ogłoszonego przez starostę zgorzeleckiego. W konkursie udział wzięło siedem wsi z terenu powiatu zgorzeleckiego, w tym dwa sołectwa z gminy Bogatynia, Kopaczów i Porajów. I tak pierwsze miejsce zajęło sołectwo Spytków, drugie Mikułowa i trzecie wywalczyły sobie Żarki Średnie. Natomiast pierwsze wyróżnienie zdobyło sołectwo Kopaczów, a trzecie Porajów.
Sołtysa Kopaczowa, gdzie ma małe dzieci.
W pracach komisji konkursowej udział wziął reprezentant gminy Bogatynia, radny Krzysztof Peremicki. W dalszej części obrad rajcowie zapoznali się między innymi ze stanem realizacji zadań oświatowych powiatu zgorzeleckiego. W tym punkcie wiele uwagi zostało poświęcone Bogatyńskiemu Liceum Ogólnokształcącemu, w którym o prawie pięćdziesiąt procent nastąpił spadek naboru. Poruszano również kwestię konsolidacji szkół ponadgimnazjalnych w Zgorzelcu. Podczas sesji podjęto szereg uchwał dotyczących między innymi zmian statutowych w placówkach podległych powiatowi, czy też zmian w budżecie powiatu zgorzeleckiego. Ożywioną dyskusję radnych wywołał list skierowany do Rady Powiatu Zgorzeleckiego przez burmistrza miasta i gminy Bogatynia Andrzeja Grzmielewicza.
Szanowni Radni Powiatu Zgorzeleckiego, ja burmistrz, jako przepraszam, burmistrz miasta i gminy Bogatynia.
W liście odczytanym przez przewodniczącego Rady Powiatu Stanisława Żuka burmistrz Grzmielewicz składa wyrazy uznania i słowa podziękowania za przychylność w sprawach dotyczących rozwoju i przyszłości miasta i gminy Bogatynia. Porusza tematy dotyczące doskonałej współpracy pomiędzy starostwem a gminą, wspólnie zrealizowanych projektów, inwestycji czy też trudny temat konsolidacji Bogatyńskiej i Zgorzeleckiej Służby Zdrowia. Jednocześnie wyraża niepokój podyktowany stanowiskiem prezentowanym przez wicestarostę zgorzeleckiego Mariusza Tureńca.
W tym momencie też mamy, stajemy przed konsolidacją szpitala, która będzie, będzie owocowała tym, że sto ludzi straci pracę.
To wiemy na pewno, to, czy, czy to jeszcze jest w sferze domysłów?
W tym momencie nie potrafię powiedzieć.
W tej kwestii głos zabrali między innymi radni Daniel Fryc i Sławomir Zawada, którzy w swoich wystąpieniach dopytywali o stanowisko powiatu w tej sprawie.
Jestem zdziwiony e, taką swoistą prywatą, jaką uprawia członek zarządu powiatu zgorzeleckiego, pan zastępca wicestarosta, pan Mariusz Tureniec, który jakiś czas temu w swoim liście otwartym do mieszkańców miasta i gminy Bogatynia próbuje obnażać słabości Organu wykonawczego, w głównej mierze samorządu Bogatyni, między innymi podnosząc kwestię szpitala, mówiąc, iż burmistrz nie dotrzymał słowa i prowadzi szpital ku upadłości. Dlatego też dziwi mnie i dlatego zapytuję, e, dlaczego osoba, która głosowała za wyrażeniem woli e, na konsolidację, uprawia swoistą prywatę, może konsultując lub też nie konsultując tego w zarządzie e, powiatu zgorzeleckiego i wprowadza w błąd mieszkańców miasta i gminy.
Ten sprawa jest paląca, ponieważ no, przyniesiono tutaj do nas, do, do Rady Powiatu pewne rzeczy, które nie powinny tutaj mieć miejsca. Ten dualizm, który wystąpił w osobie pana wicestarosty, pana Mariusza Tureńca, nie powinien mieć miejsca, ponieważ pan Mariusz, głosując i na zarządzie, i głosując na sesji Rady Powiatu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, wyraził wolę i był za tym, aby poprzeć rozmowy na temat konsolidacji szpitali w Zgorzelcu i w Bogatyni. Występując w programie telewizyjnym i kierując słowa do mieszkańców Bogatyni, dał wyraz odmienny, wywołując pewny niepokój wśród naszych mieszkańców.
O zakończenie dyskusji w tym temacie zwrócił się starosta Bieliński, który raz jeszcze podkreślił, że jest pewien, iż dzięki wspólnemu wysiłkowi podjętemu przez oba samorządy uda się wypracować jak najlepsze rozwiązanie dla mieszkańców powiatu.
Stanowisko oficjalne, stanowisko zarządu, jak, jak, jak zaznaczyłem na sesji, jest takie, jakie, jakie przedstawiliśmy w akcie o połączeniu i skierowaliśmy do władz gminy Bogatynia. Teraz oczekujemy na odpowiedź. Nie ma innej, żadnej oficjalnej, nie ma żadnego innego oficjalnego stanowiska. Bo uważam, że najważniejsze jest to, co tutaj padało z ust moich kolegów radnych, bezpieczeństwo i medyczne mieszkańców gminy Bogatynia, tak? A pojawiają się różnego rodzaju, no nie powiem, każdy, bardzo wielu próbuje ugrać coś poza tym. Uważam, że wszyscy powinniśmy patrzeć przede wszystkim na, przede wszystkim na bezpieczeństwo mieszkańców Bogatyni i całego powiatu, bo to są dwie rzeczy, których w pewnym momencie nie można, roz, yy, nie można rozdzielić.